Hej, przed chwilą chciałem robić film o skrzynkach. Się trochę zagalopowałem, wiecie, w tym filmie. Dlatego będzie krótki, będzie miał dosyć, myślę, trafny komentarz podsumowujący to, co się aktualnie wydarzyło. I to tyle. Film ten jest przeznaczony dla osób w wieku 18 lat. Chociaż nie sądzę, aby ktoś, kto ma 14 lat, siedział i mówił tak: oj, skrzynka wzrosła o 50 groszy. No nie. Więc to jest to. Na początku małpa. Strona małpa. Zrobiłem wam poradnik dla wspierających, jak sobie policzyć, czy się skrzynki opłacają. Coś, o czym gadałem w sumie non-stop, więc jakby nie powinno być z tym problemów. Pozdrawiam was. No działaj, że... Dobra. A więc tak. Mamy reset dropów i skrzynka nie spadła, tylko zrobiła swoje ATH. I nagrywam to po tym, jak mi się udało za tyle sprzedać. O. No właśnie. Troszeczkę się jej udało sprzedać. Ktoś zapyta, o kurczę, wyprzedałeś się, to koniec wzrostów. Nie, sprzedałem 10%, bo mi się nie chciało ich wkładać do magazynu. Tak to powiem. I teraz będzie część opisowa całego zdarzenia. Ponieważ skrzynki aktualnie kosztują na Jupinie 8 zł. Jeżeli parytet do Steama wynosi 110% RMB do PLN, to oznacza, że ów skrzynka powinna kosztować około 7 zł i 10 groszy. To powinna być cena aktualna tej skrzynki w przeliczeniu na wartość z Jupina. Cena ta jest najwyższą ceną, którą obserwowaliśmy od premiery Source'a 2. Aktualnie, jeżeli chodzi o rynek, żeby cena utrzymała się na obecnym poziomie, musi ona spaść do około 5,60 dziś. To jest tak. Mimo wszystko nie spada ona do takiej wartości, tylko trzyma się na 6 zł, a nawet ma wahanie do swojego aktualnego ATH. Wobec tego uważam, że jest to sytuacja istnie pojebana, popierdolona, pokurwione to jest. Ja pierdolę w ogóle, gdzie my kurwa jesteśmy na tym rynku? To jest popierdolone, co się aktualnie dzieje na nim. Gdzie my jedziemy? Jakby gdzie jest kurwa koniec tej zabawy całej? Gdzie to się wywali? Bo to się musi wywalić w końcu. Autentycznie, no jakby 8 kurwa RMB na Jupinie. 8 RMB, ja pierdolę, to jest kurwa miliard. To jest pojebane. Serio. No. Także to był komentarz ogólnie do tej całej sytuacji. Nie za bardzo potrafię ująć to w innych słowach.
No i przepraszam za nie, tak? Nie chciałem mimo wszystko, żeby ten film miał jakiś negatywny wydźwięk, wręcz przeciwnie, ma bardzo pozytywny. I no powiem tak, nie chce mi się wierzyć w to, że ta skrzynka wbije 7 zł i 10 groszy. Nie chce mi się w to wierzyć. Ale tak samo jak we Fracture za 1,45 nie wierzyłem. Tak samo i w to nie wierzę. I na tym zakończę ten materiał.